dziesiątego kwietnia odbył się w kinie dziewiętnasty przegląd teatru jednego aktora Humor i satyra w poezji i prozie. W przeglądzie wzięło udział trzydziestu dziewięciu uczniów z terenu Związku Gmin Zagłębia Miedziowego. Zaprezentowali się oni w czterech kategoriach wiekowych.
Będziemy kibicować wnuczce w wieku jeden, klasy jeden trzy i wnuczkowi klasy cztery sześć.
Występy oceniało profesjonalne jury, któremu przewodniczyła Anna Adamus-Krawczyk, a towarzyszyły jej Ida Ochocka oraz Małgorzata Paszkier-Wojcieszonek.
Ale takie dzieci ładnie mówią, to zazdroszczę im aż. Zazdroszczę im aż. Gratuluję wszystkim.
Trochę było stresu, się bałem, ale już tak później już jak, jak już po występie, to teraz tylko trzeba czekać na oceny jury.
W kategorii klas jeden trzy jury przyznało ex aequo dwa pierwsze miejsca. Nagrodę otrzymała Alicja Taterynowicz ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Polkowicach za utwór Kura Łukasza Dębskiego, opiekun artystyczny Janina Szpocińska.
Bo masz trudno. Fruwać nie da się na raty, trzeba mieć wymiary, a ty od ogona masz do głowy. Kształt ma wskroś nieopływowy, skrzydła krótkie, duży zadek. Po dwóch metrach jest upadek.
Zwycięzcą tej kategorii okazał się także Filip Klita ze Szkoły Podstawowej w Parchowie za utwór Kurcze Blade Wandy Chotomskiej, opiekun artystyczny Maria Leszki.
Naszkołam szklankę z cukrem, kogel mogel sobie utrę. Nagle co to? Awantura! Dziura w jajku? W jajku dziura! Ja kiedyś już zdobyłem drugie miejsce.
Ja też drugie i trzecie. Moja mama i pani ze szkoły.
No, mój brat, tato, mama troszeczkę podpowiedziała.
Trzecie miejsce przyznano Konradowi Wójcikowi z Zespołu Szkół Przedszkolno-Szkolnych w Radwanicach za utwór Mucha i Karaluch Leszka Sulimy, opiekun artystyczny Beata Orator.
Będę starał się rozwijać w tym, właśnie w tym celu, żeby może kiedyś zostanie jakiś ze mnie aktor albo recytator.
Po najmłodszych uczestnikach zaprezentowali się uczniowie z kategorii klas cztery sześć.
Podoba mi się to, że jeśli się przegra, to się uczy, że trzeba pracować jeszcze bardziej i wytrwalej. To wtedy dojdzie się do perfekcji I będzie się wiedziało, co dalej mówić.
Myślę, że właśnie takie występy publiczne już za młodych lat w jakiś sposób ugruntowują, dają jakieś dobre podstawy, że później wystąpienia, czy nawet wygłaszanie jakichś referatów na uczelniach wyższych, bo to też się zdarza, zawsze to w jakiś sposób pomoże zapewne.
W tej kategorii triumfował Jakub Bęben ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Polkowicach, który zaprezentował fragmenty utworu Głowa na tranzystorach Hanny Ożogowskiej. Opiekun artystyczny Anna Bęben.
Jemu też trzeba wytłumaczyć. Niech drakę weźmie na rozum. Kto się bije, ten obrywa. Tak jest pod każdą szerokością i długością geograficzną. A później weźmiemy się za przepraszanie matki. Trudno. Kiero kazał, nie wykręcisz się. Zawołajmy go, proponował Kostek. Na podwórku swobodniej. Dobrze. Zgodził się Marcin i zawołał w stronę okien na drugim piętrze. Maciora!
Drugie miejsce przyznano Dominikowi Starakowi ze Szkoły Podstawowej Integracyjnej w Jędrzychowie. Przedstawił on fragmenty utworu Koszmarny Karolek, opiekun artystyczny Stanisława Borkowska.
Największą nagrodą jest satysfakcja i motywacja. Nie tylko za ten konkurs, ale również, i, ale również za inne.
Trzecim miejscem nagrodzono Julię Macioszczyk ze Szkoły Podstawowej numer trzy w Polkowicach za utwór Zadanie domowe Jacka Dubois, opiekun artystyczny Iwona Łuźna.
To jest wielkie wyróżnienie i też nagroda w postaci satysfakcji. Nawet jeżeli mi się nie udaje, to jestem dumna z tego, że mogę brać udział w takich, w takich konkursach, rozwijać się dalej w kierunku aktorstwa i myśleć pomału gdzieś tam o przyszłości.
Doskonale!
Dlaczego masz ustanie? Co?
Chciałem się zmienić na lepsze.
Trzeci.
Nie mogę za dużo powiedzieć, bo to jest takie e, zaskakujące ma być, że pozory mylą trochę i naprawdę nikt by się nie spodziewał, jak powiem, co się stało, że tak mogłabym z tego wyjść. No i o tym jest cały tekst, że opowiadam, co mi się naprawdę stało.
W kategorii klas gimnazjalnych pierwsze miejsce zdobyła Anna Itkowiak z Gimnazjum numer jeden w Polkowicach za utwór Tak to widzę Iwosława Szymańskiego. Opiekun artystyczny Ewa Niemiec.
Do resekcji czy sanacji?
A ja, że no głównie ząb mnie boli.
Widzę, ślepa nie jestem. Dlatego pytam, do leczenia czy do wyrwania?
Drugim miejscem nagrodzono Patrycję Franczak z Gimnazjum numer dwa w Polkowicach za utwór Słoń Sławomira Mrożka, opiekun artystyczny Magdalena Beller.
Jury to jest taka zwykła widownia, bo to my jesteśmy w tym momencie y, osobą, która oddaje ten tekst i nieważne, komu go chcemy przekazać, ważne, żeby to było na sto procent naszych możliwości i niezależnie kto przed nami siedzi, mamy do siebie przekonać.
Trzecie miejsce przyznano Weronice Laszczyńskiej z gimnazjum numer jeden w Polkowicach za utwór Małpa w kąpieli Aleksandra Fredry, opiekun artystyczny Joanna Glapińska. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych wyróżniono Szymona Lewandowskiego z zespołu szkół w Przemkowie za utwór Lament paranoika Stephena Kinga.
Czarne wrony z czarnymi parasolami.
Opiekun artystyczny Hanna Mroź.
Udają, że spoglądają na zegarki, ale nie pada. Oczy mają ze srebrnych złotówek.
Poprosiłem o pomoc polonistkę w poszukiwaniu właśnie swojego scenariusza. Dostałem ten jeden na początku, żebym się zdecydował, od razu mi się spodobał. Doszłem do wniosku, że coś z tym scenariuszem będzie można na scenie zrobić. No i się zdecydowałem, no i moim zdaniem dobry wybór.
Grand Prix zdobyła Alicja Tatarynowicz, która występowała w kategorii klas jeden trzy.
Wbrew pozorom ci najmłodsi bardzo ładny, piękny, wysoki poziom, tak, najlepsi.
Najlepsi. Tak. Ale to chyba dlatego, że tym najmłodszym się najbardziej chyba chce i te wiersze są takie najwdzięczniejsze te dla najmłodszych i takich jest dużo zawsze tych dzieci najmłodszych i, i chyba dlatego też, nie?
Tak, i poza tym nie mają takiego wstydu, jeszcze się nie zastanawiają, czy coś wypada, czy nie wypada, po prostu są.
Mhm.